Dla swej ziemi żyją, dla niej giną. Czasem ich los hen po świecie gna. Więc daleko na Monte Cassino swą dzielnicę Łomża także ma.
Dziś nagrodzimy tych, którzy kierują się dobrem innego człowieka. Pracują ciężko i rzadko na co dzień są doceniani, czasem niewidoczni. To mieszkańcy naszego miasta nominowali dziewięćdziesiąt osób, a kapituła wybrała laureatów.
W szczególny sposób chcemy podziękować wolontariuszom na co dzień pracującym w różnych środowiskach, którzy są obecni niemalże we wszystkich sferach życia społecznego. Jest to najliczniejsza kategoria, najwięcej było zgłoszeń, dwadzieścia.
Łomżyńskiego Jantara w tej kategorii otrzymuje Barbara Porwoł.
Ja w tym miejscu chciałabym podziękować wszystkim moim koleżankom, które od tak wielu lat pomagają mi i razem ze mną działają w moim Stowarzyszeniu Kobiet z Problemem Onkologicznym. A przede wszystkim dwóm wspaniałym kobietom, których już nie ma. Ale to właśnie te kobiety kiedyś w takiej trudnej chwili pomogły mi. One zachęciły mnie do pracy w stowarzyszeniu, kierowały to moją pracą, rozwinęły i dzięki nim tutaj jestem. To są Ewa Iwanowska i Anna Dąbrowska.
Druga kategoria – Odkrycie roku.
Statuetkę w tej kategorii otrzymuje Ania Kaptur i Przemek Starachowski.
Bardzo dziękujemy za to wyróżnienie. To nasza pierwsza nagroda, mam nadzieję, że nie ostatnia. Bardzo miło jest tutaj być, bardzo miło jest być docenionym, tym bardziej, że działamy od pięciu lat. Yy, ale te pięć lat było bardzo potrzebne do tego, żeby wszyscy nas zauważyli i bardzo jest nam miło, że możemy tutaj działać w Łomży.
Ja tylko dodam, że wczoraj Ania w loterii wygrała w Warszawie takie drobne upominki. Dzisiaj nagroda, patrzę, Łomżyński Jantar. Idziemy grać w totolotka.
Tylko wyrazista osobowość potrafi obronić swoje racje, potrafi walczyć z przeciwnościami, ma wytrwałość, optymizm i wiarę w siebie. Wybitne osobowości kształtują wszystko, co nas otacza. Osobowości są ciekawe nieznanego, stawiają czoła wszystkiemu i wszystkim. Sukces to motywacja każdego działania, chęć wyróżnienia się wśród innych, ale nie dla siebie, dla dobra społeczności.
Kreatywność, oryginalność, optymizm, determinacja, pasja, talent połączone w jedno to klucz do sukcesu, który nie zawsze mierzony jest wielkością przedsięwzięcia czy skalą obrotów finansowych. Sukces może odnieść każdy.
Takich osób jest wiele wśród nas. Dzięki nim powstaje dużo różnorodnych lokalnych inicjatyw społecznych.
Przechodzimy do kolejnej kategorii, którą jest nauka i oświata.
Statuetkę otrzymuje pani Albina Teresa Galik-Chojak.
Chyba pierwszy raz jestem bardzo wzruszona, bo zwykle nie. Dziękuję kapitule i chcę powiedzieć, proszę Państwa, że bardzo dziękuję wszystkim moim przyjaciołom i anonimowym tym, którzy mnie nominowali, bo nie wiem, kto to zrobił. I chcę powiedzieć, że ta statuetka należy się i jest zasługą najwspanialszej szkoły Bety.
Sport nikogo nie wyklucza, jest otwarty na wszystkich. Trenerzy, działacze, a nawet kibice docenią każdego, komu mogą kibicować lub zmotywować do osiągnięcia celów sportowych.
Zwycięzcą tej kategorii została pani Justyna Korytkowska.
To jest dla mnie zaskoczenie, jednak każda forma w ten sposób wyróżnienia mnie bardzo mnie cieszy. I bardzo mnie cieszy również to, że w Łomży jest sporty, sport lekkoatletyczny i sama lekkoatletyka jest bardzo doceniana. Także dziękuję za tę nominację, jest mi niezmiernie miło.
Then afterwards we drop into a quiet little place and have a drink or two. And then I go and spoil it all by saying something stupid like I love you.
Przechodzimy do kolejnej kategorii, którą jest medycyna.
Łomżyńskiego Jantara otrzymuje ksiądz Radosław Kubeł.
Bardzo serdecznie chciałem podziękować w imieniu Stowarzyszenia Pomocy Rodzinom Nadzieja, które mam zaszczyt reprezentować. Dziękuję w imieniu grupy ratowniczej, która jest częścią tego stowarzyszenia. Staramy się razem z ponad setką wolontariuszy wnieść w nasze miasto to, co jest jak najbardziej pozytywne, a więc energię młodzieży, wykorzystać dobroć wielu ludzi, także związanych tych ze służbą zdrowia. Jestem bardzo wdzięczny naszemu prezesowi, księdzu Andrzejowi Godlewskiemu, a także wszystkim lekarzom, pielęgniarkom, ratownikom medycznym, ratownikom i naszym wolontariuszom.
Sąsiad Roku.
Statuetkę Łomżyńskiego Jantara dwa tysiące czternaście otrzymuje Maria i Emilian Kudyba.
W imieniu małżonki i własnym chciałbym bardzo serdecznie podziękować wszystkim, którzy przyczynili się do tego, że tutaj dzisiaj przed Państwem stoję. Dziękuję organizatorom za pomysł zorganizowania takiej gali.
Cel, który przyświeca temu wydarzeniu, to uhonorowanie znajdujących się na co dzień wokół nas zwykłych, a zarazem pełnych zaangażowania i pasji osób, które poświęcają swój czas i umiejętności na rzecz dobra wspólnego.
Społeczników, którzy bezinteresownie angażują się w powstawanie ciekawych, lokalnych projektów społecznych i kulturowych oraz w pomoc innym.
Jest nam niezmiernie miło, że jesteście Państwo dzisiaj tutaj z nami, aby podziękować tym wszystkim, którzy na co dzień robią więcej, niż nam się wydaje lub możemy zobaczyć. Przed nami kolejna kategoria kultura i sztuka.
Zwycięzcą w tej kategorii jest pani Teresa Adamowska. A Łomżyńskiego Jantara.
Bardzo, bardzo serdecznie podziękować wszystkim tym miłym i łaskawym ludziom, którzy uznali, że moja praca ma jakikolwiek sens. Również dziękuję kapitule. Deklaruję, że będę dalej malować.
Nagroda w kategorii media została ustanowiona w trosce o profesjonalizm w dziennikarstwie, przestrzeganie etycznych kanonów zawodu, promowanie standardów pracy w mediach.
Statuetkę w tej kategorii Łomżyńskiego Jantara dwa tysiące czternaście otrzymuje Michał Chojak.
Dziękuję za wyróżnienie. Tak naprawdę nie wiem, czym zasłużyłem sobie na to, bo robię tylko to, co do mnie należy. Dziękuję serdecznie.
Przechodzimy do kolejnej kategorii, którą jest samorząd.
Statuetkę w tej kategorii otrzymuje Mariola Jabłonowska.
No nie spodziewałam się tego, zwykle jestem po drugiej stronie. Państwo zauważyliście trochę w pracy. Bardzo się cieszę. Brak mi słów tak naprawdę. W ogóle ta kategoria samorząd jest taka trochę, powiedziałabym, niewdzięczna, bo nie lubimy chodzić do urzędu i generalnie urzędników trochę uważa się jako zło konieczne. Ale bardzo się cieszę, że ludzie dostrzegają to, że wśród nas są ludzie, którzy lubią pracować z innymi, starają się i mam nadzieję, że reprezentuję większość w naszym Urzędzie Miejskim w Łomży.
Ostatnia kategoria biznes.
Statuetkę w tej kategorii otrzymuje Kamil Borkowski.
Niespodzianka niesamowita. Miałem nawet przygotowane jakieś takie obszerne wystąpienie na ten temat, no ale niestety zapomniałem, więc nie będę przedłużał. Dziękuję serdecznie wszystkim, wszystkim moim współpracownikom, wszystkim, którzy tutaj się przyczynili do tego, powiedzmy, sukcesu, który no, Jestem w szoku po prostu.
Na wniosek kapituły Osobowość Roku dwa tysiące czternastego przyznajemy wyróżnienie specjalne dla pana profesora doktora habilitowanego Wojciecha Lipińskiego, pierwszego w sześćsetletniej historii Łomży miasta naukowca Łomżyńskiej Świeckiej Uczelni, który otrzymał nominację prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej na profesora nauk rolniczych jako nauczyciel akademicki Wyższej Szkoły Agrobiznesu w Łomży. Niestety pana profesora nie ma obecnie w kraju, zatem nagrodę przekażemy w najbliższym możliwym czasie.